Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Magussus. Kolejny dzień otwierania skrzynek. Zobaczymy, co dzisiaj ciekawego poleci. Mamy jeszcze jedną skrzynię snów i koszmarów. Ostatnio ładnie, znaczy ładnie, no zwróciła się, zwrócił się klucz chociaż, więc miejmy nadzieję, że dzisiaj będzie podobnie, chociaż. Dobra, lecimy, nie? Otwieramy, otwórz pojemnik, cyk. Mogłoby coś fajnego polecieć, nie? Dobra, dalej, trzymajcie kciuki. Go, go, go. Ach. Bazgroły. Ale kurde, nawet ten pięć siedem w miarę wygląda, nie? Nie jest zły. Dobra, bez szału. Ile to jest warte? Uuu, pięćdziesiąt cztery grosze. Szacun. Dobra. Followujcie, obserwujcie, subskrybujcie i jutro będzie kolejny odcineczek z otwierania. Zobaczymy, może będzie coś lepszego. A póki co, dzięki za oglądanie. Cześć, cześć.